Rektorzy, naukowcy i studenci paradą zainaugurowali nowy rok akademicki. W sobotę, piątego października w Gdańsku odbyła się parada uczelni zorganizowana z inicjatywy Związku Uczelni w Gdańsku imienia Daniela Fahrenheita, podczas której w swobodnej i przyjaznej atmosferze oficjalnie rozpoczęto nowy rok akademicki dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty. Studenci, liczne grono wykładowców oraz przedstawicieli władz państwowych i lokalnych przemaszerowali ulicami miasta, celebrując współpracę trójmiejskich uczelni oraz początek roku akademickiego.
Drodzy Państwo, to jeszcze moment. My tutaj zatrzymamy się przed bramą. Zakręcimy w ramię widoku przedstawiciele władz państwowych i samorządowych, a także właściciela wiele uczelni województwa pomorskiego. Dzień dobry, witamy tych, którzy nam tutaj się przyglądają i zastanawiają się, cóż to, ach, cóż to. Ach, proszę Państwa, to właśnie gdańska inauguracja roku akademickiego. Kolorowo z uśmiechem. Nauka, nauka, akademia to przyszłość nas wszystkich. Integracja, celebracja wspólnych wartości i współpracy. Już ruszamy tam z tyłu, mamy nadzieję, że nas słychać. Ja pozdrawiam e, tych, którzy też właśnie na końcu e, stoją wyższą uczelnię.
Dziś już po raz kolejny spotykamy się tu, w sercu Starego Miasta, aby wspólnie świętować gdańską naukę. Poprzez te symboliczne otwarcie nowego roku akademickiego chcemy pokazać miastu i światu, jak wielu nas jest. Łączy nas idea wspólnoty, wspólnoty akademickiej. Oczywiście działamy pod auspicjami Związku Fahrenheita, który stopniowo, mamy nadzieję, będzie przekształcał się w sprawnie działającą federację, która będzie widoczna nie tylko tu na mapie akademickiej Polski, ale również na całym świecie. To jest kolejny krok w zbliżaniu potencjałów trzech uczelni, które do tej pory tworzą Związek Uczelni Fahrenheita. To już jest krok, w którym możemy mówić o przejęciu pewnych funkcji uczelni przez federację właśnie, aczkolwiek federacja z założenia zachowuje autonomię jednostek, które, które tworzą taki, taki organizacyjny byt. Chcemy, żeby był to parasol, parasol, który będzie rozpoznawalny na całym świecie, który będzie mógł konkurować jako niejako jedna uczelnia w międzynarodowych rankingach, chociażby w rankingu szanghajskim czy Times Higher Education. To, to przede wszystkim wzmocnienie naszego wizerunku na, na zewnątrz. Dlatego o federacji bardzo często mówimy Fahrenheit University, tak aby pokazać tą rozpoznawalność międzynarodową.
Dokładnie w tych dniach procedowane są zmiany do naszej ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce i tam uwzględniono już cztery z pięciu propozycji zmian, które zgłaszał Związek Fahrenheita do ustawy. To jest wielki sukces, bardzo za to ministerstwu dziękujemy. No, negocjujemy kolejną jedną zmianę, a także zniesienie obowiązku wyznaczenia terminu trwania federacji. Uważamy, że to uczelnie tworzące tak, taką jednostkę powinny decydować, w jakim trybie przechodzą do kolejnych etapów konsolidacji. No, mamy nadzieję, że ustawa wejdzie pod pracę parlamentu na koniec tego roku, a zatem może już w połowie przyszłego roku będziemy gotowi do tego, aby zacząć rozmawiać o federacji.
Akademię Zdrowia. Integracja, celebracja wspólnych wartości, współpracy to bardzo ważne wydarzenie, które stale wpisało się już w kalendarz październikowy.
Związek Uczelni Fahrenheita w Gdańsku został powołany no już prawie cztery lata temu i głównym celem, który przed sobą postawili rektorzy, jest najlepsze wykorzystanie potencjału naszych trzech uczelni. To jest potencjału Uniwersytetu Gdańskiego, Politechniki Gdańskiej i Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego. Kolejnym krokiem, do którego dążymy, jest utworzenie federacji, ale to ciągle oznacza zachowanie autonomii poszczególnych uczelni, natomiast właśnie y, większą współpracę i też większą rozpoznawalność na arenie międzynarodowej. Ta parada jest to uroczyste otwarcie roku akademickiego nie tylko uczelni Fahrenheita, ale wszystkich uczelni w regionie. Już po raz kolejny wspólnie świętujemy i witamy rok akademicki, no między innymi po to, żeby w tych uroczystych dniach wyjść spoza murów uczelni, ale pokazać też mieszkańcom Gdańska i regionu, jak ważne są i badania naukowe, i życie akademickie, które tutaj toczy się w regionie.
To jest niewątpliwie bardzo uroczysta chwila, ale taka chwila, która cieszy, która napawa dumą, która pokazuje, w jakim kierunku idziemy. To, że jesteśmy tutaj razem, nie tylko uczelnię Fahrenheita, ale cały świat nauki pomorskiej, chociaż mamy pewne jeszcze luki do uzupełnienia, to bardzo, bardzo cieszy. Współpraca, silna nauka, a właściwie powiedziałabym, że już silna edukacja to silny region. Na to tutaj wszyscy na Pomorzu pracujemy i wszyscy rozumiemy, że od tych podstaw powinniśmy zaczynać. Więc bardzo Wam gratuluję tego przedsięwzięcia.
I nie przedłużając, muszę zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz, bo to też nie zawsze jest oczywiste. To, że dzisiaj tłumaczymy to nasze święto na język angielski, ale również na język migowy, pokazuje, że mamy równościowe podejście do siebie nawzajem. I to jest naprawdę dobry, dobra wskazówka na przyszłość. Dziękuję Wam za to.